Na okręgu o środku w punkcie O leżą punkty A, B oraz C. Jest okrąg, jest jego środek i na tym okręgu leżą punkty A, B i C. Odcinek AC jest średnicą tego okręgu. AC jest średnicą, czyli przechodzi przez jego środek tego okręgu. A kąt środkowy AOB ma miarę 82 stopnie. AOB, kąt środkowy, czyli kąt, gdzie wierzchołek leży w środku okręgu, a ramiona zawierają promienie. Miara kąta OBC jest równa. Miara kąta OBC. To musimy znaleźć, ten kąt. Zaczynamy analizę. Podany jest kąt 82 stopnie jako kąt środkowy i ten kąt jest oparty na łuku AB. To jest kąt środkowy oparty na tym łuku. No to spójrzmy, co nam to daje. Na tym samym łuku oparty jest kąt wpisany w wierzchołku C. Czyli wierzchołek leży na okręgu, jest, a ramiona zawierają cięciwy. To jest najdłuższa cięciwa, bo nawet to jest średnica, tu jest druga cięciwa. Jaka jest zależność pomiędzy kątem środkowym a kątem wpisanym? Jest taka zależność. Kąt wpisany ma się tak do kąta środkowego, który jest oparty na tym samym łuku, że jego miara jest dwukrotnie mniejsza. Czyli jeżeli tu było 82 stopnie, to tu musi być 41 stopni. To wynika z oparcia się na tym wspólnym łuku AB. Co nam to daje, jeżeli chodzi o kąt alfa? No możemy teraz zrobić w ten sposób, że jak tu jest promień OB i tu jest promień OC, to ten trójkąt, który widzimy, jest trójkątem równoramiennym. To jest ramię, to jest ramię. Natomiast wiemy, że kąty przy podstawie w trójkącie równoramiennym są takie same te kąty. Czyli jak tu jest 41 stopni, to kąt alfa też musi mieć miarę 41 stopni. To tak naprawdę co kończy zadanie, czyli właściwą odpowiedzią jest odpowiedź A.